Witajcie kochani w kolejnym odcinku. Dzisiaj tak szybko, bo już mam mało czasu do wyjścia. Natomiast no nie byłabym sobą, gdybym Wam nie pokazała mojego nowego nabytku, na który czekałam praktycznie miesiąc czasu, można powiedzieć. Jest to łóżeczko wiklinowe z firmy Caramela. Było robione specjalnie na zamówienie. Róż, róż dlatego, że zobaczcie na moją pracownię. Ona jest cała w różu tak naprawdę. Wszystko tutaj ze sobą współgra, jest takie cukierkowe. A w sumie teraz nawet chłopiec może chodzić w różu i, i nawet dorośli mężczyźni chodzą w różu. Nie zawsze jest to fajne, <laughs> natomiast niektóre połączenia nie gryzą w oczy i nie uważam, żeby to było coś złego. Więc postawiłam na cukierkowy, taki kolor, który mnie uspokaja, bo myślałam jeszcze nad popielatą tą firaną, ale stwierdziłam, że jednak, jednak postawię na róż. To jest, słuchajcie, bardzo miłe w dotyku, bardzo przyjemne, takie mięciutkie, nie wiem co to za materiał, ale po prostu człowiek jak to raz dotknie, to już by chciał cały czas trzymać to w ręku. Stelaż jest, słuchajcie, drewniany, bardzo fajnie, porządnie wykonany i przede wszystkim jest na kółkach, więc super sprawa, bo łatwo można sobie tą kołyskę przemieszczać. Kółka chyba, chyba nie mają hamulców, ale to nie szkodzi, są obrotowe, fajnie się to wszystko przemieszcza. To jest przykręcone do stelażu takimi śrubami, jak widać, więc można to zdjąć, aczkolwiek trzeba by było to po prostu wykręcać, te śruby, to wszystko. Wnętrze, jeżeli chodzi o wnętrze, fajny taki kubełkowy kształt ma całe to łóżeczko. Firanę można odczepić chyba za pomocą... Nie, to tak, to jest na rzepy przyczepione, ale dodatkowo też widzę, że tu jest jakiś sznureczek, więc trzeba by było się nabiedzić. Nie chce mi się tego odpinać, bo no nie mam potrzeby, a tu jest po prostu zawiązane, więc w sumie nie trzeba się nabiedzić. Bardzo solidnie, fajnie wykonane. Z tą wyściółką już dostałam łóżeczko, natomiast wydawało mi się, że w ofercie była jeszcze pościel, a tutaj pościeli niestety nie było. Muszę to doczytać jeszcze, bo jeżeli obiecali pościel, to oczywiście będę się o tą pościel upominać. A jeśli nie, no to po prostu kupię sobie jakąś ładną pościel do tego wnętrza. Tutaj leży Sara, która w dalszym ciągu, nie wiem dlaczego jeszcze nie znalazła nowej mamy, bo jest tak prześliczną laleczką, która ma kończyny pełne od Lewiego. Jest możliwość przyłączenia jej z powrotem oryginalnych kończyn trzy czwarte, no ale to jak kto woli, prawda? Buziunię ma cudowną, jak milion dolarów po prostu, więc mi to wcale nie przeszkadza, że ona sobie tutaj dalej mieszka, bo ja bardzo lubię na nią patrzeć.
Także Sara zamieszkała na razie w tym pięknym łóżeczku z karameli. Natomiast jeszcze taka mała zmiana, bo tutaj jest lala, którą poznaliście na zjeździe. Ona się narodziła na zjeździe. Jest to model Louis od Karoliny Wegereich. Natomiast tak sobie pomyślałam, że chyba ładniej będzie wyglądała jednak w wersji chłopięcej, więc przebrałam ją na chłopczyka i chyba to był strzał w dziesiątkę, bo wydaje mi się, że zdecydowanie lepiej się prezentuje. Ma typowo chłopięce rysy buzi, nie oszukujmy się, chociaż no na dziewczynkę no też, tylko trzeba by było się bawić w dodatki, w jakieś kokardki, w coś tam. A ja też nie chcę tak tendencyjnie, żeby było, że same dziewczynki, więc tutaj będzie też jeden chłopiec. Wygląda on mi na Piotrusia. Nazwałabym go Piotruś, ale oczywiście ta lala jest nadal na sprzedaż, więc jakby tutaj dowolność imienia jest w dalszym ciągu. Tutaj jej nowa mamusia sobie po prostu tą lalę nazwie. Jeżeli chodzi o specyfikację tej lali, ona jest dosyć długa, słuchajcie. Ja napisałam w aukcji, że ona ma czterdzieści dziewięć centymetrów, ale ona ma chyba po prostu więcej, bo ona, ona ma w miarę proste nóżki. Więc tutaj jakby myślę, że spokojnie można by było powiedzieć, że pięćdziesiąt centymetrów. Jeżeli chodzi o wagę, to jest dwa tysiące sześćset siedemdziesiąt, jakoś tak, ważyłam ją na zjeździe. Główka układa się super, wszystko, całe ciałko się układa świetnie, zobaczcie tutaj o, i na boczki i, i wszędzie możecie ją ułożyć tak, jak Wam się żywnie to podoba. Kończyny są pełne, więc też jakby tutaj jest e, fajna opcja z koszulkami, czy tam z bodziaczkami na ramionczkach. E, no buźka jest cudowna, bardzo realistyczna. To już są modele, słuchajcie, wszystkie te nówki, które wychodzą od tych topowych rzeźbiarek, to już to tutaj już po prostu no nie ma miejsca na żadne przypadkowości, na żadne pomyłki, na, na żadne błędy, bo te wszystkie modele to są mm, tak realne dzieciątka, że yy, no, no nie ma takiej możliwości, jeżeli lala jest dobrze wykonana, dobrze pomalowana, żeby ktoś się pomylił, że, znaczy żeby ktoś rozpoznał, że to nie jest prawdziwe dziecko, tak, tylko że to jest lalka. Nie ma takiej opcji w ogóle. Także yy, powiedzmy, że to jest Piotruś, u mnie jest Piotruś yy, i szuka nowego domku w dalszym ciągu. Yy, Tutaj też mamy Grahama, który niestety dalej nie znalazł swojej mamusi, swojej y, osoby, która by się nim zachwyciła, jego oryginalnością, jego y, innością, jego niezwykłością. Mi to też absolutnie nie przeszkadza, że on dalej tutaj jest, bo, bo jest cudowny, bardzo go lubię. Y, a w piecyku mamy lalę, która jest robiona na zamówienie. Jest to model jelenia od Elizy Marks. Malowanie już jest właśnie skończone w dniu dzisiejszym. Jutro będę wypiekała warnisz. No i lalunia, lalunia będzie czekała na włoski. Ale o tej lali nagram specjalny odcinek, ponieważ zostałam o to poproszona. Jest to lala y, robiona na specjalne zamówienie młodej damy.
I o tym opowiem po prostu wtedy, kiedy będzie skończona. A tutaj ten korpusik, nie przeraźcie się, to jest korpusik, który też czeka już tylko na główkę z włoskami. Malowanie jest skończone, jest to Zoe od Cassie Brace. Także czekamy, wielkie oczekiwanie, będzie się pojawiać lala za lalą, aczkolwiek te lale to już są wszystko lale robione na zamówienie. Tam już czeka w kąciku Alexa, za którą też będę się jutro już nawet może i zabierać. Będę kładła na nią żyłki, także praca w re. Lista zamówień jest, jest oczywiście otwarta, zamawiajcie, bo święta są tuż, tuż i myślę, że każdy z Was chciałby przygarnąć takiego maluszka akurat na święta Bożego Narodzenia, czy to na Mikołajka, teraz będą też walentynki, jest wiele różnych okazji, a taka lala naprawdę daje bardzo dużo radości, więc polecam serdecznie. No i jeszcze ostatni raz rzut na kołyskę. Nie mogę się na nią napatrzeć. W ogóle y, była y, taka opcja, żeby ona stała wzdłuż, ale jednak lepiej się prezentuje i, i więcej miejsca też tutaj pozostawia, kiedy stoi w ten sposób. No i te kwiatki są idealnie nad nią tutaj rozpostarte, także jestem bardzo zadowolona. Moja pracownia już jest w pełni ukończona. Cieszę się bardzo, cieszę się też z tego łóżeczka, jest fantastyczne, bardzo mi się dobrze sprawia do sesji zdjęciowych. No, jest cukierkowo, czuję się tutaj po prostu jak w takiej baśniowej krainie i, i o to właśnie chodziło. Do zobaczenia w kolejnym odcinku, kochani. Pa, pa!